Hej, hej, wstaje nowy dzień, wszyscy już tu są, by bawić się. Wszyscy śpiewają Humf. Wszyscy śpiewają Humf. Wallace i Luna, wujek Włochacz też, moja mama i tata, bawimy się co dzień. Wszyscy śpiewają Humf. Dmuchany brodzik Luny.
Pewnego ranka Humf i Wallace bawili się z Luną w polowanie na dinozaury.
Uuu. <laughs>
Ale dzień był bardzo upalny.
Uf, Luno, tu jest za gorąco.
<laughs> To dlatego, że mamy bardzo słoneczny dzień.
Może powinniśmy pójść do parku.
Hurra! Mamo, chcemy iść do parku. Możemy? Proszę.
Myślę, że w parku będzie dziś bardzo gorąco.
Ale tutaj też jest nam gorąco i chcemy pobawić się w dinozaury w parku.
Do parku, do parku, do parku!
Czy możemy pójść do parku?
No dobrze, już dobrze, jeśli tak bardzo chcecie.
Hurra!
Ale najpierw posmaruję was kremem przeciwsłonecznym. Więc mama Luny posmarowała kremem buzię Humfa, Luny i Wallace'a.
A fuj!
Wszystkim też założyła kapelusze, by ochronić ich głowy przed słońcem.
Ale ja chcę włożyć moją koronę.
Och, Luno, korona nie osłoni cię przed słońcem. Wreszcie wszyscy byli gotowi. Luna miała koronę na czubku swego słonecznego kapelusza. Ale w parku było bardzo gorąco. Zjeżdżalnia była zbyt gorąca, żeby zjeżdżać. A huśtawki były zbyt gorące, żeby się huśtać. A piasek w piaskownicy był zbyt gorący, żeby się w niej bawić.
Au, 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 au!
Nawet cień był gorący.
Pieski sapią, gdy im gorąco.
Tak, i wystawiają język.
Dinozaury też potrafią świetnie sapać.
Więc cała trójka bawiła się w sapiące dinozaury.
Ale nadal było im bardzo gorąco. Więc postanowili wrócić do domu. A mama Luny włączyła wentylator, żeby ich ochłodzić.
Lubię włączony wentylator. Moje futerko całe faluje.
Mogę wywołać wiatr skrzydłami. Jestem jak wentylator.
A ja naprawdę umiem wywołać wiatr szybko biegając.
Nadal jednak wszystkim było bardzo gorąco. O, ho, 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 już wiem, co was ochłodzi. A potem mama Luny przyniosła dmuchany brodzik i zaczęła nalewać wodę do środka. Ale woda była bardzo zimna.
Oj, woda jest lodowata.
To nic. <laughs> Ja chcę być lodowaty.
Ja też, ja też! A!
Wkrótce dmuchany brodzik napełnił się, a Humf i Wallace szybko wskoczyli do środka. Luna weszła bardzo ostrożnie.
Och,
Wcale nie poczujesz zimna, jeśli się dobrze wypluskasz.
Jestem pluskającym dinozaurem. A! A!
I cała trójka bawiła się w pluskające i pływające dinozaury bardzo, bardzo długo. A potem Humfowi zrobiło się trochę za zimno. Humf, może wyjdziesz z wody i trochę się wysuszysz?
Dobrze, jest mi bardzo zimno.
mnie też jest zimno.
A mnie nie. Dmuchany brodzik to jest to, co lubię najbardziej.
Więc Humf i Luna siedzieli w gorącym ogrodzie, żeby wyschnąć. A Wallace dalej chlapał się w wodzie. Ale w pewnym momencie jego zęby zaczęły wydawać dziwne dźwięki. Wallace, wychodź, na pewno ci zimno!
Nie. Ja uwielbiam ten brodzik. W porządku. Brrr.
Wallace wyszedł z brodzika i próbował się rozgrzać. Ale jego zęby nie przestawały wydawać dziwnego dźwięku. Wkrótce siedzącym w słońcu Humfowi i Lunie znowu zrobiło się ciepło.
Gorąco mi.
Mnie też gorąco. Pobawimy się znowu w dinozaury?
Ale Wallace'owi było jeszcze za zimno na zabawę w dinozaury. A potem Wallace też się rozgrzał
Haha, hurra! Haha, hurra!
i znów wszyscy mogli bawić się w pluskające dinozaury.
Ha!
I woda w brodziku też była znacznie cieplejsza, bo ogrzała się w promieniach słońca.